Radio Fiat. Posłuchasz, polubisz. 94,7 FM.
To czwartkowy poranek Radia Fiat i szczególny gość dzisiaj w poranku Radia Fiat. Wielka to dla nas radość, że ksiądz biskup do nas dotarł, ksiądz biskup Antoni Długosz. Szczęść Boże, księże biskupie.
Szczęść Boże, witam Państwa serdecznie.
Witam w poranku Radia Fiat. Dzisiaj, proszę Państwa, mamy Światowy Dzień Orderu Uśmiechu, czyli odznaczenia, które zostało wymyślone w Polsce, ale ma już właściwie rangę międzynarodową i wśród kawalerów Orderu Uśmiechu jest także ksiądz biskup. Księże biskupie w zacnym gronie, bo między innymi papież Jan Paweł II i papież Franciszek obok księdza biskupa.
Tak. Cieszę się niezmiernie, że to jest oznaczenie, które otrzymałem dzięki życzliwości dzieci specjalnej troski. Tak starały się o to oznaczenie, ponieważ jak umiem, tam im służę. W szczególny sposób staram się pamiętać o tych ludziach, którzy mają przykre doświadczenia życiowe. Tu wspomnę także, jestem duszpasterzem narkomanów, alkoholików, no i dzieci specjalnej troski. Duszpasterzowałem wśród głuchoniemych, niewidomych, ale bardzo blisko jestem przy tych dzieciach, które doświadczają tajemnicy cierpienia i nie wiadomo, dlaczego ich to spotyka. Stąd też chcę stanąć przy nich i powiedzieć, że Pan Bóg ich kocha, a z takiej obecności Boga w ich życiu ja jestem.
Ksiądz biskup jest kawalerem Orderu Uśmiechu z 2007 roku, tak? To było wtedy, 16 lat już minęło. Ja byłem na tej uroczystości, tak pozwolę sobie księdza arcybiskupa trochę przepytać, bo specjalnie sobie przypomniałem te wszystkie wydarzenia, które miały miejsce wtedy. Czy do soku z cytryny, który ksiądz biskup musiał wypić, dosypał ksiądz troszkę cukru, czy nie?
Nie, nie wolno było. I było najzabawniejsze, że organizatorzy mówili do dzieci, bo dzieci na oczach zebranych wyciskały ten sok. Mówił, jak kochacie, księdza biskupa, to dużo musicie wycisnąć. Tam też spadały i pestki. A to trzeba było wypić, uśmiechnąć się i nie zakrztusić. <laughs> A ja dwa razy piłem ten sok, ponieważ pierwsze było spotkanie na skwerku kardynała Wyszyńskiego, tam pan był obecny.
<laughs> No właśnie. W konferencji Episkopatu Polski, tak?
Tak. A drugie w Pałacu Kultury, w sali kongresowej, gdzie tam oczywiście było też bardzo dużo dzieci i drugi raz ten sok piłem. <laughs>
Księże biskupie, ten Order Uśmiechu to było takie odznaczenie, które pokazało księdza biskupa jako człowieka, który nie tylko jest z dziećmi za pan brat, jest także ewangelizatorem przede wszystkim młodych ludzi.
Ja zwracam uwagę na to, co Pan Jezus mówi, żeby dopuścić dzieci do niego i daje przykład dziecka dla ludzi dorosłych. Dlatego, że dziecko do 7 roku życia formuje swoją postawę wiary, nie ma żadnych wątpliwości, wie, że nawet kiedy cierpi, nie buntuje się. Później dopiero, kiedy przychodzi wiek dojrzewania, troszkę się ta postawa zmienia. I właśnie mi chodzi o to, żeby dzieci wiedziały, że biskup z długim nosem, <laughs> taki dziadek, jest obecny z nimi razem i staram się pochylać nad ich problemami, przede wszystkim ewangelizować, mówić językiem zrozumiałym dla nich bez abstrakcyjnych terminów, a szczególnie mi chodzi o to, żeby rozpoczynać przesłanie ewangelizacyjne od doświadczeń dzieci. To robi Pan Jezus, prawda? Kiedy widzi, że jest dużo kobiet, mówi o pracy kobiety, by to przesłanie później udokumentować Słowem Bożym. Widzi więcej rolników czy pasterzy, wtedy właśnie od tych doświadczeń wychodzi i próbuje się <laughs> może w sposób niedoskonały naśladować Pana Jezusa, by rozpoczynać od doświadczeń dziecka, potem przechodzić, jak Pan Bóg to interpretuje i proponować konkretną postawę, zachowanie w życiu dziecka, by to Słowo Boże owocowało w jego słowach i czynach.
A dzieci, księże biskupie, są audytorium czy słuchaczami wymagającymi i bardzo uważnymi.
Tak, dlatego też formując 27 lat katechetów do ich posługi, wspominałem o tym, że tylko 2 minuty wystarczysz jako pomoc dydaktyczna dla dziecka. A po 2 minutach dziecko się będzie nudziło, jeżeli z czymś nie przyjdziesz. I dlatego też przypominam o pomocach, szczególnie wizualnych, dlatego że w pewnym okresie życia dziecka wzrok jest silniejszy od bodźców słuchowych, by obrazy, przeźrocza, nagrania wielopłaszczyznowo oddziaływały na dzieci, nie tylko na zmysł słuchu, ale na zmysł wzroku, dotyku, powonienia. I staram się właśnie wielopłaszczyznowo oddziaływać na dzieci w miarę swoich możliwości oczywiście, by to Słowo Boże było przez nich przyjęte i zrealizowane.
Księże biskupie, porozmawiamy za kilka minut też o tych pomocach, które są w studiu u nas i Państwo je mogą oglądać na naszym kanale YouTube między innymi, czyli o książkach dla dzieci, które pomagają w ewangelizacji, ale też w poznawaniu świata, w poznawaniu życia. Natomiast zanim o tych książkach, to jeszcze chciałem zadać pytanie takiej treści, bo każdy w sobie odkrywa jakieś powołanie życiowe, jakieś zdolności. Ksiądz biskup w swoim powołaniu kapłańskim jest księdzem, który pomaga osobom potrzebującym, osobom uzależnionym często od alkoholu, no i oczywiście też pomaga dzieciom. Kiedy ksiądz taką drogę swojego kapłaństwa odkrył? Kiedy był ten moment?
To się zaczęło w seminarium. Mieliśmy ojca duchownego, księdza Henryka Bombińskiego, który był wybitnym duszpasterzem głuchoniemych. I on nas uczył w seminarium posługiwania się językiem migowym. To ja świetnie zakodowałem także później po święceniach, byłem duszpasterzem głuchoniemych, ale także już w seminarium chodziliśmy do chorych. Ja się cieszę bardzo, że odwiedzałem wnuczkę Wincentego Pola, panią Idalię Polówną. Od niej dostawałem kilka tomików jej wierszy. I tam także starałem się urozmaicać moją wizytę przez to, że przebierałem się na Świętego Mikołaja, kiedy była ta uroczystość imieninowa Świętego Mikołaja. Przynosiłem jakieś owoce, pomoce, takie czy inne, a także i religijne książki. Była niezmiernie wdzięczna za to. I właśnie to mi jakoś głęboko uświadomiło, że trzeba szczególnie zwracać uwagę na tych ludzi, mówię w cudzysłowie z marginesu, o których może nikt nie pamięta, a którzy to ludzie potrzebują serca i żeby uświadomić sobie tę prawdę, że przez moją postawę Pan jest obecny w ich życiu.
A jak to się stało, księże biskupie, że ksiądz pojawił się w Ziarnie?
To była taka sytuacja wyjątkowa. Potrzebowała wspólnota księdza i pracował w wydawnictwie ojców paulistów jeden z panów, który miał żonę w telewizji. No i ta właśnie osoba mówi, no biskup tutaj wydaje sporo książek u księży paulistów, może by się dawał także do tego programu Ziarno. No i pojechałem w cudzysłowie na casting, <laughs> gdzie tylko sam jeden byłem. Sądzono, że przyjedzie taki gruby biskup, prawda, z czerwonym nosem, a ja wtedy byłem bardzo szczupły. To było jeszcze przed moją chorobą nowotworową. No i kiedy pani Lidia Lasota mnie zobaczyła, ona pisała scenariusze, częściowo reżyserowała, a także te programy. Jak mnie zobaczyła, no myśli sobie, no to nie ma w czym wybierać, niech ten dziadek zostanie, <laughs> prawda?
I tak zostało.
I tak się złożyło, że prawie 20 lat uczestniczyłem w tym programie.
A jak niektórzy zaczęli o księdzu biskupie mówić, biskup Antoni to jest ten biskup od dzieci, to dla księdza to było takie nobilitujące, czy ksiądz się trochę obruszał na to?
Albo nie, ja się bardzo cieszyłem. Zresztą kiedy mnie pytali, proszę księdza, dlaczego nazywam księdza biskupem od dzieci? Odpowiadam, ponieważ mam infantylny umysł. I dawali mi spokój. <laughs>
Księże biskupie, porozmawiajmy o tych wszystkich skarbach, które ksiądz przyniósł dzisiaj do studia. Ci, którzy z Państwa oglądają na YouTubie, to zobaczą te piękne wydawnictwa, te piękne książki, natomiast ci, którzy słuchają, no to muszą uwierzyć na słowo, że to rzeczywiście pięknie wygląda. To jest tylko część twórczości księdza biskupa dla najmłodszych naszych słuchaczy. Książka w dzisiejszych czasach, księże biskupie, ciągle jest bardzo ważną takim elementem ewangelizacyjnym.
Staję się przyjacielem. Dlaczego piszę dla dzieci? Może dlatego, że chcę rodzicom pomagać w formacji religijnej dziecka, a z drugiej strony, ponieważ dzisiaj inne media stwarzają taką sytuację, że bardziej bodźce wzrokowe są brane pod uwagę. Mam tu na myśli telewizję, potem laptopy.
Tak, do telefonu jeszcze, tak, teraz.
Tak, i dlatego staram się, pisząc dla dzieci, uatrakcyjnić te książki ilustracjami, które pociągają dzieci, bo dziecko ma bardzo silne bodźce wzrokowe, a z drugiej strony, ponieważ obniża się korzystanie z książek, głęboko jestem przekonany, że jak dziecko jakąś książkę otrzyma w prezencie, będzie zainteresowane najpierw obrazami, ale potem powie: mamusiu, tatusiu czy babciu, poczytajcie mi, bo nie wszystkie dzieci jeszcze umieją czytać. I dzięki temu będę ewangelizował nie tylko dzieci, ale także i rodziców.
Ale też dorosłych.
I dlatego też sporo piszę dla dzieci, sporo piszę dla dzieci, tak.
Te książki, które są w studiu, księże biskupie, o kilku chciałbym, żebyśmy sobie opowiedzieli.
Tak, proszę Państwa, może nie będzie to jakaś chronologiczna sytuacja, ale rozpocznę od modlitwy dziecka. Napisałem książkę Modlitwa dziecka, gdzie chcę przypomnieć dzieciom i rodzicom, że na trudniej dziecku modlić się tradycyjnym pacierzem. Dziecko się szybko nauczy na pamięć Ojcze nasz, zdrowaś Maria, wierzę w Boga, ale będzie z czasem odklepywał tę modlitwę, nie będzie zaangażowany uczuciowo. I dlatego tu podkreślam w tej pozycji, że pierwszą okazją do uczenia dziecka spotkania z Panem Bogiem na modlitwie jest modlitwa spontaniczna. Tak jak dziecko zwraca się do rodziców ze swoimi różnymi problemami, w podobny sposób swoim językiem, żeby kontaktował się z Panem Bogiem. Oczywiście tam jest 10 propozycji tych modlitw. Co jest charakterystycznego w tej książce, że są trzy części. Pierwsza część dla dziecka, druga dla rodziców, trzecia dla katechetów. Podobną książkę napisałem na temat mojej pierwszej spowiedzi. Sam miałem doświadczenie pierwszej spowiedzi bardzo trudnej. Mnie spowiadał mój proboszcz, który właściwie nie zna mentalności dziecka i bardzo tę spowiedź przeżyłem nie w depresji, ale w jakimś wielkim niepokoju, bo po każdym moim wyznanym grzechu miałem ich duszy pytał się, ile razy ja to zrobiłem. No więc tam strzelałem jak mogłem. Dostałem bardzo surową pokutę i dlatego chciałbym tutaj, by rodzice Także jest trójczłonowość w tej książce. Rodzice, katecheci pomogli dziecku w pozytywnym doświadczeniu spotkania pierwszego z Panem Jezusem, który jest naszym bratem, przyjacielem i cieszy się, kiedy dziecko mu wyrzuci swoje problemy. I nie chce tego dziecka potępić, ale cieszy się, że za chwilę grzechy nie będą istniały, bo unicestwie rozgrzeszeniem. To jest druga pozycja, jest moja pierwsza spowiedź. Trzecia. Chodzi o to, żeby dzieci wiedziały, że w jaki sposób mogą zdobywać świętość. Często obrazy ukazują świętych jako istoty nadzwyczajne, które tylko patrzą w górę, mają lilię w drugiej ręce, mają różaniec. W tych 10 krokach do świętości tam pokazuje, że można w różny sposób zdobywać świętość przez życzliwość do rodziców, przez solidną pracę, oczywiście przez modlitwę, korzystanie z sakramentów świętych, bo one wiedziały, że w każdym wieku mogą stawać się świętymi, czyli dojrzałymi ludźmi. Z kolei proszono mnie, i to profesorowie katechetyki, żeby napisać, nie, to wydawnictwo Esprit prosiło, żebym napisał rok liturgiczny dla dzieci, żeby dzieci wiedziały z rodzicami, w jaki sposób możemy przeżywać wydarzenia zbawcze Pana Jezusa w tak zwanym roku liturgicznym, bo one wiedziały o tym, że życie, słowa i czyny Pana Jezusa są związane z naszymi słowami i czynami. To jest właśnie rok liturgiczny. Z kolei, proszę Państwa, ważną książką jest Dekalog, czyli 10 propozycji Pana Boga. Trudno jest często rodzicom o pewnych przykazaniach mówić. Ja to bardzo prosto tę sprawę uwzględniam i tę książkę właśnie proponuję i nie tylko katechetom, ale rodzicom, żeby korzystały z tej książki, przygotowują dzieci do spowiedzi, do rachunku sumienia, żeby one wiedziały, że Pan Bóg nie jest jakimś straszliwą istotą, która trzyma kij w ręku i nas niepokoi, tylko chce, żebyśmy wyrzucili wszystko z siebie, co nam się nie udało, a On powie: kocham cię, odpuszczam ci grzechy, możesz być moim dzieckiem. Z kolei, proszę Państwa, podstawową księgą naszego życia jest Pismo Święte. Trudno jest często rodzicom odczytywać pewne fragmenty Pisma Świętego, szczególnie ze Starego Testamentu, bo trzeba korzystać z gatunków literackich, czyli w taki sposób odczytać tę perykopę biblijną, jak ją rozumiał człowiek, do którego na pierwszym miejscu pisano tę pozycję. Dlatego też napisałem Pismo Święte dla dzieci, Dobry Bóg mówi do nas, gdzie też wychodzą od doświadczeń dziecka, potem dziecko się dowiaduje, jak Pan Bóg interpretuje to wydarzenie w naszym życiu i wreszcie do czego nas zaprasza. I to jest jeszcze ciepła książka. Udało mi się napisać także Biblię dla rodziców. Jest ona powiązana właśnie z tą Biblią dla dzieci, ale rodzice mogą także, korzystając z tej pozycji, którą niedawno pauliści wydali, zrozumieć nawet, jak w swoim życiu mogę pewne treści rozwiązywać, a także pomóc dziecku w poprawnym odczytaniu Pisma Świętego. Wreszcie, proszę Państwa, wydaliśmy także z księdzem Ceglarkiem, tu się zwracam do księży, homilię dla dzieci na rok A, B i C, a także i na wakacje. Warto było sobie czasem skorzystać z tego, bo macie sporo zajęć, nie zawsze zdążycie przygotować się solidnie do niedzielnej perykopy biblijnej i to jest taka dodatkowa pomoc, by zorientować się, jak mogę poprawnie odczytać Pismo Święte na daną niedzielę i przedłożyć je dzieciom. Większość tych książek, proszę Państwa, wydali pauliści, ojcowie, którzy w Częstochowie mają swoje wydawnictwo przy ulicy Świętego Pawła. Bardzo Was zachęcam do tego szczególnie. Proszę rodziców, aby zainteresowali się tą książką, moją ostatnią, Biblia dla rodziców, by dzięki tej pozycji mogli poprawnie siebie przygotować do czytania Pisma Świętego, a także i pomóc w poprawnym odczytywaniu Pisma Świętego swoich dzieci. Bardzo Państwa o to proszę i do tego zachęcam.
Zachęcamy oczywiście Państwa, pięknie wydane są wszystkie te książki, a czasy są trudne dla ewangelizacji najmłodszego pokolenia, księże biskupie, no bo pokus jest dużo, są telefony komórkowe, jest internet, warto znaleźć w rodzinach ten moment, tą chwilę, kiedy siadamy wspólnie, czytamy Pismo Święte, kiedy opowiadamy najmłodszym o Panu Bogu.
Tak, proszę Państwa, chciałbym właśnie zachęcić Was do tego, że te wszystkie książki będą okazją do wspólnego przeżywania wydarzeń biblijnych. Są takie skrajności, no to nie jest wina dzieci czy młodzieży, że jest obiad, ale każdy bierze talerz zupy i do swojego pokoju zakłada Walkmana i nie obchodzi go wcale, co tata czy mama przeżywają, wchodzi w świat wirtualny i z czasem nie będą rodzice potrzebni dziecku czy młodzieży. Dlatego Was serdecznie proszę, niech te wszystkie książki będą okazją do zjednoczenia się przy wspólnym stole i przy wspólnym odczytywaniu wydarzeń biblijnych, które obecnie obecniają się w życiu każdego z nas.
Księże biskupie, na zakończenie dzisiejszego spotkania, bo czas nas goni, chciałem zapytać księdza biskupa o trochę takie osobiste podejście do ewangelizacji. Czy ksiądz czerpie taką radość ewangelizowania przez śpiew, bo ksiądz pięknie śpiewa, czy przez literaturę, czy może przez kazania?
Tak.
Która forma jest księdzu najbliższa?
Proszę pana, wydaje mi się, że najłatwiejszą formą kontaktu dzieci z Panem Bogiem jest piosenka. Może to pana zaskoczę, dlatego że słowo oczywiście może być modlitwą i jest modlitwą, ale podkład muzyczny i przekaz treści sprawia, że dzieci z wielką radością do tego podchodzą. <laughs> Nagraliśmy taką płytę, tak, ale też z Eleni nagraliśmy piosenkę, gdzie w refrenie z nią śpiewamy.
Chrześcijanin tańczy.
Kto śpiewa na chwałę Pana, to jakby się modlił dwa razy. Jedna modlitwa piosenki.
Jak mówił święty Augustyn, tak?
To przypominamy przesłanie świętego Augustyna, który też o tym mówi.
Tak.
I dlatego też oczywiście bardzo lubię śpiewać z dziećmi. Po każdej mszy świętej, a jeszcze na spotkania z kółkami różańcowymi, które założyła pani Madzia Buczek, zawsze po mszy świętej, przed mszą świętą jest mój koncert, gdzie dzieci modlą się całym ciałem, nie tylko śpiewają ze mną, ale i tańczą ze mną, podskakują i z wielką radością modlą się właśnie przesłaniem piosenki.
Tak, i to jest radość, proszę Państwa, naszej wiary chrześcijaństwa. Bardzo dziękuję za wizytę w studiu. Ksiądz biskup Antoni Długosz dzisiaj był naszym gościem. Pięknie dziękuję, księże biskupie.
Dziękuję serdecznie, z Panem Bogiem.